Siemanko, z tej strony ChadPlayer, tym razem pierwszy raz chyba na moim kanale we własnej osobie. Mamy tutaj dwie konsole dzisiaj do rozpakowania. Właściwie to zajmiemy się tylko jedną, tą tutaj. Tą mieliście na pewno okazję zobaczyć w niejednym już filmiku, więc tą sobie zostawimy na później. Postawiłem tutaj tylko po to, żeby w miarę porównać obydwa te pudełka. Więc tutaj mamy tą edycję, którą zamówiłem pierwsze, tą zdobyłem właściwie dzisiaj. Bez żadnego zamawiania, bez niczego, bez problemu. No i ja zamówiłem sobie dla mojego własnego użytku konsolę z Killzone'em Shadow Fall, dwoma padami i kamerką. Czyli mamy tutaj Killzone... Boże, co ja mówię Killzone? Mamy Mega Pack Bundle Edition tutaj, czy tam, jak ono się nazywa? Było tutaj coś, Players Edition. Nawet nie wiedziałem do teraz, że to się nazywało Players Edition. Tu mamy zwykłą edycję, ja ją teraz w tym momencie odstawię na bok i zajmiemy się unboxingiem tej właściwej. Właściwie to czemu nie, jeszcze może pokażę te pudełka oba w ten sposób. Czym one się różnią? Właściwie to niczym. Tutaj z przodu jeszcze zauważyłem teraz, że mamy zaznaczone, że mamy Playroom dostępny, czyli zabawę z PlayStation Eye. Tutaj takiego czegoś nie ma w ogóle. Obydwa mają zaznaczone, że mamy 14 dni darmowej subskrypcji do PlayStation Plus. No i to by było chyba na tyle. Jeszcze raz pokażę wam tyły. Można sobie je porównać. Tutaj mamy grafiki z Killzone'a na obydwóch. Tutaj trochę mniejszą. Tutaj Killzone jest zawarty w pudełku, więc pewnie bardziej się rozpisali. Dobra, myślę, że zajmiemy się tym unboxingiem w takim razie. Okej. Odstawiamy jedną na bok. I będziemy... Ja tutaj sobie tasiemkę już poluzowałem troszkę wcześniej. I... Wow! Ciężko to stąd wychodzi. Okej, mam. Dobra, więc tutaj mamy pierwszą część. Właściwie nie wiem, tam coś jest na tym? Nie, biało, pusto. Tutaj z drugiej strony tylko jakieś tam warningi, takie tam pierdoły. I mamy... Mi się wydaje, że tutaj wszystkie dodatki, które były akurat w tej edycji, znajdują się w tym małym pudełku. Tutaj jest standardowo tak jak w tej zwykłej edycji. Tutaj jeszcze jakaś ulotka w środku. System Software Update. A doradzają nam tylko, że musimy update'ować na samym początku nasz system, żeby uzyskać dostęp do różnych tam funkcji, które powinny działać od samego początku. Dobra. Tutaj w tym pudełku w środku już nic nie ma. Nie wiem, czy będzie to dobrze widać. W ogóle nie wiem, jak jest z moim oświetleniem. W każdym razie tutaj jest bardzo ciemno. Postarałem się włączyć lampy. Mam nadzieję, że nie przeszkadzają w tym filmie, że nie jakoś dziwnie wyglądam. No nie wiem, zobaczymy, jak to wyjdzie potem. Mam nadzieję, że dobrze, bo to jest moje jedyne podejście, że tak powiem, jeśli chodzi o unboxing. Dobra, pozbywamy się w takim razie tego pudełka na razie.
Zajmiemy się tymi dwoma, nie wiem, od którego zacząć. Ładnie wycięli tutaj w kartonie PS4. Nie wiem, jak wy to widzicie, czy teraz dobrze to widać. Mam nadzieję. Potem ewentualnie wyjmę kamerkę ze statywu i będziemy oglądać wszystko z bliska. Więc dobra, myślę, że zajmiemy się tym mniejszym pudełkiem na początek. Jak się tutaj do niego dostać? Tutaj chyba jest jakiś taki... O właśnie, zaczepka. Dobra, więc mamy pudełko z Killzone'em. Moja pierwsza gra właściwie na PlayStation 4, którą zamówiłem sobie w zestawie. Idzie do mnie jeszcze Battlefield, powinien dojść dzisiaj, oczywiście jeszcze go nie widać. Dobrze, że nie jest to w sumie konsola, tylko sam Battlefield. Wtedy bym się solidnie zdenerwował, żeby tutaj nie powiedzieć dosadniej. No i tu mamy Killzona, może potem jakiś zrobię bardziej takie zbliżenie na samo pudełko, otworzymy je sobie i zobaczymy, co jest w środku. No i tyle. Położymy je tutaj jak na razie. Mamy DualShocka 4. Wyjmiemy go z tej folii. Pierwszy raz mam go w rękach. Tak wygląda teraz DualShock do naszego nowego PlayStation. Tutaj jeszcze nalepki i wszystko. No, czuję się go troszkę inaczej w ręce niż do tej pory. Mamy tutaj lampkę, którą mają wykrywać PlayStation Eye. Mamy touchpada. Wszystko będziemy sobie może opisywać bardziej bliska. Wezmę ten aparat do ręki i będziemy w ten sposób to robić. Dobra, odkładam go w takim razie na bok. Potem do niego wrócimy. Co tu jeszcze jest w tym pudełku i jak się do tego zabrać? Tutaj mamy PlayStation Eye, nowe PlayStation Eye z kablami. Tak wygląda. Na razie nie będę może zdejmował tej folii. Nie wiem, co to jest. A, taśma dwustronna wypadła z pudełka. Tak ono wygląda z bliska. Z bliższa. Potem będzie jeszcze bliżej. Dość długi kabel. A nie potrzebuję w sumie aż tak długiego. Dobra. Zostawimy sobie tutaj. I czy coś jeszcze tutaj znajdę? Mamy tutaj jeszcze jakąś ulotkę, której nie za bardzo mogę wydostać. Gdzie by to położyć? Może tutaj. Pierdolił. Okej, tutaj właściwie nie ma nic konkretnego na tej ulotce, więc wyrzucam ją na bok i zabieramy się za właściwe pudełko w takim razie. Powinno to być w tą stronę zrobione. Tak wygląda po otwarciu. Mamy kolejnego DualShocka. Widać mnie? Nie wiem, czy mnie widać. Ale nie wiem, dobra. Wyciągamy kolejny DualShock. Więc będę miał zajebiście dwa do rotacji. Zobaczymy, jak to jest z tą baterią.
Podobno bateria trzyma troszkę mniej niż w DualShocku 3. Niektórzy ludzie narzekają, że sporo mniej. Zobaczymy. Kolejny DualShock tutaj. Zostawimy go na boczku. Tutaj mamy Quick Start Guide do naszego PlayStation. To też będzie chyba pokazane za chwilkę, jak tylko dojdziemy do zbliżenia. I co my tu mamy jeszcze? Tutaj pod spodem nie ma nic. I no nie mogę się tutaj dostać właściwie. O, teraz się dostałem. Dobra, mamy headseta. Może położę to pudełko, żeby to tak dziwnie nie wyglądało. Mamy headseta dołączanego standardowo w każdym zestawie z PlayStation 4. No nie naczytałem się zbytnio pochlebnych opinii na jego temat do tej pory. IGN od razu zaznaczył na początku, że <laughs> no, nie jest to zbyt dobry headset, nie zbyt dobrej jakości. Ja myślę, że nawet nie będę go wypróbowywał. Może wypróbuję, zobaczymy. Mam swojego headseta jeszcze z PlayStation 3, który teoretycznie powinien działać, przynajmniej tak wyczytałem teraz, niedawno całkiem. Turtle Beach, jeśli kogoś to interesuje. Podłączany pod USB, podobno wszystkie te podłączane pod USB, nie ma z nimi takiego aż problemu. Ściągnąłem sobie nawet już instrukcję, jak się z nim obchodzić, jeśli chodzi o PlayStation 4. Dobra, co tutaj mamy kolejnego? To jest kabel pod USB, mini USB do padów, do ładowania padów. Standardowy kabel, tak samo wygląda jak i w PS3, prawie. Tutaj mamy kabel zasilający, nic szczególnego. I kabel HDMI, tym razem mamy go dołączonego w zestawie, nie tak jak było z PS3. Z PS3 trzeba się było zaopatrzyć samemu. Tutaj Sony nas uraczyło swoim własnym kablem HDMI, ciekawe jakiej on jest jakości. Właściwie to nawet go nie potrzebuję, mam kabli HDMI dość sporo. Przez ostatni czas mi się nazbierało. Dobra, zostawimy go na boku. No i zabierzmy się chyba za głównego bohatera w takim razie całego tego unboxingu. O, jest dosyć ciężki. Proszę bardzo. Tak wygląda konsolka po wyjęciu we folii. Ładnie opakowana. Pakujmy ją. Odfoliujmy, że tak powiem. Dobra, nazbierało mi się teraz tego tutaj wszystkiego. Może gdzieś na bok znowu. Tak jest, tak konsola może stać pionowo właśnie. Już się palcuje na sam początek. To jest przód konsoli. To jest właśnie przód konsoli, tak wygląda z góry. No jest dosyć ciężka.
I dosyć ładna, nie powiem, podoba mi się. <laughs> Obadajmy tył, tutaj mamy wejście HDMI, nie mogę tego zobaczyć, tu jest wejście HDMI, tutaj mamy wejście LAN. To jest chyba wejście do kamerki, do PSI-a, to tutaj. I gdzieś tutaj jest wejście optyczne jeszcze do audio. No i to by było na tyle, zaraz przejdziemy sobie do widoku z bliższa w takim razie. Tu mam jeszcze dwa wejścia USB, o nich zapomniałem wspomnieć na samym początku. Tutaj pod pokrywą w ogóle, pod tą błyszczącą powłoką plastikową znajduje się dysk twardy, którego bardzo łatwo jest wymienić. Można sobie znaleźć filmiki, jest ich dość sporo już dostępnych na YouTubie oraz na różnych serwisach informacyjnych związanych z konsolami. Więc jeśli kogoś to interesuje, polecam. Podobno dyski SSD dość przyspieszają czasy ładowania, więc może wartałoby w takiego zainwestować. No nie wiem. Zobaczmy w takim razie, przejdźmy sobie do tego widoku z bliska. Ja się widzę z wami za chwilę z innej perspektywy. Okej, mamy tutaj widok z mojej perspektywy w takim razie. Tutaj mamy konsolkę. Przede mną mamy tutaj dokładny widok z bliska. Tak ona wygląda. Tutaj przód. No może być trochę słabe to oświetlenie, no ale zobaczymy, jak to tam wyjdzie. Obróćmy ją sobie może. Podobno miała się gibać. Moja się nie giba. Przepraszam za to chwilowe zagubienie. Moja się nie giba, jak na razie. Może krzywo stoi od razu. Tutaj są kable, mamy DualShocka. Tak DualShock wygląda. No, takie uczucie troszkę inne od tego, co jestem przyzwyczajony. Jeszcze przed chwilą zagrałem parę rundek w Ghosts i nie wiem, będę się musiał pewnie troszkę przyzwyczaić ewentualnie. Tych naklejek teraz nie będę odklejał. Zajmiemy się nimi troszkę później. Tutaj jest drugi DualShock. O właśnie, mamy dwa. Tutaj mamy PlayStation Eye w całej okazałości. Troszkę jeszcze zafoliowane. Chyba też nie będę teraz zdejmował akurat tej folii. Nie będzie to wiele lepiej wyglądać. Tutaj mamy mały znaczek PlayStation. Dobra, wbił się fokus, chyba tak. No i tak to wygląda. Killzone Shadow Fall. Tutaj proszę bardzo. Ile tam jest tej instalki tym razem? 40 giga minimum. Tutaj można zauważyć tą informację. Dobra, nie będę ją teraz odfoliowywał może. Tutaj mamy kabelek.
No i to by było na tyle. Tutaj cały zestaw razem. Tego drugiego teraz nie będę na pewno odpakowywał. Może w ogóle nie zostanie on mój. Może go się pozbędę, zobaczymy. Więc ja się w tym momencie w takim razie z wami żegnam. Dzięki za oglądanie tego unboxingu. I mam nadzieję, że wkrótce zobaczymy się w gameplayach z Killzona. Zaraz będę testował, czy wszystko działa, czy moje Elgato będzie współpracować z konsolą. No i dzięki jeszcze raz. Oczywiście, jeśli się wam podobało, zostawcie proszę lajka i komentujcie w sekcjach komentarzy. Dzięki, na razie. Pa, pa.